Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis to patisony zapiekane z mięsem mielonym. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Będziemy potrzebować pół kilo mięsa mielonego, 2-3 pomidory, dwie średniej wielkości cebule, 2 ząbki czosnku, mały pęczek natki pietruszki, 250 g sera żółtego, 1 łyżka majonezu, 1 łyżeczka soli, pół łyżeczki pieprzu, 2 łyżeczki ziół prowansalskich. Do smażenia oliwa bądź olej. I oczywiście patisony albo cukinia. Zaczniemy od uszykowania patisonów. Ja tutaj mam 8 sztuk, ale przygotuję na razie 6. Odkrajam górną część i teraz będę wydrążać środek. I tak przygotowane patisony będziemy napełniać farszem. Gdy już zrobiliśmy patisony, zajmijmy się pozostałymi warzywami. Pomidory kroimy w kostkę. Ja ich nie obieram ze skórki, jeśli chcecie, możecie je obrać. Ja wykrajam tylko szypułkę. Gniazda nasienne usuwamy. Teraz zajmijmy się natką. Natkę należy pokroić drobno.
Ostatnim warzywem, jaki musimy pokroić, jest cebula. Czosnek przeciśniemy przez praskę. A więc cebulę kroimy w kostkę. Teraz zajmiemy się serem żółtym. Należy go zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Rozgrzewamy olej bądź oliwę. Oliwa bądź olej nam się rozgrzała. Wsypujemy cebulę. Będziemy ją podsmażać na małym ogniu do miękkości, aż troszkę zmięknie. Gdy cebula nam zmiękła, lekko się zeszkliła, dodajemy mięso mielone. Starajmy się je trochę rozgnieść, żeby nie były takie duże kawałki. Od czasu do czasu je zamieszajmy, podsmażmy je 5 minut i dodamy kolejny składnik. Po 5 minutach przemieszajmy i dodajmy przeciśnięty przez praskę czosnek oraz przyprawy: sól, pieprz i zioła prowansalskie. I teraz podsmażamy, aż mięso się zarumieni. Gdy mięso się zarumieniło, dokładamy pomidory. Przemieszajmy i podsmażmy do miękkości pomidorów. Przełożyłam sobie farsz do miski, gdyż miałam za małą patelkę. Jeśli wasza patelka jest większa, możecie to zrobić na patelce. Dokładamy natkę pietruszki oraz 2/3 sera żółtego. 1/3 sera zostawimy na wierzch do posypania. Wszystko należy wymieszać. Gdy już prawie wymieszaliśmy, dołóżmy łyżkę majonezu i wymieszajmy. Majonez nam to trochę sklei razem z serem. Ser już się zaczął rozpuszczać, jest ciągnący i taki powinien być właśnie. Gdy już mamy wymieszane, rozgrzejmy piekarnik do 200 stopni, grzałka góra-dół, bez termoobiegu. Gdy już wszystko wymieszaliśmy, włóżmy do patisonów, albo jeśli macie, to do cukinii.
Farsz już wyłożony. Wyszło mi 8 patisonów. I teraz należy posypać serem żółtym. Nie powiedziałam, że blachę mam z piekarnika, wyłożyłam ją tylko papierem do pieczenia. I teraz wstawiam patisony, czy tam jak macie cukinię, do rozgrzanego piekarnika na 15-20 minut. Po tych 15 minutach sprawdźmy, czy cukinia i patison są już miękkie. Moje patisony potrzebowały 30 minut w piekarniku, aby były miękkie. I odczekam teraz jakieś 5-10 minut, żeby troszkę ostygły. Po kilku minutach patisony już ostygły. Można je podawać. Ja je przekroję, żeby zobaczyć, jak wyglądają w środku. Drugiego też przekroję, bo jeden patison jest żółty, drugi zielony. Patisony po przekrojeniu wyglądają bardzo ładnie. Mięso jest upieczone, patison jest miękki. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję.